Surinam, oficjalnie Republika Surinamu, dawniej znana jako Gujana Holenderska, to kraj w Ameryce Południowej, graniczący z Oceanem Atlantyckim na północy, francuskim departamentem zamorskim Gujany Francuskiej na wschodzie, Gujaną na zachodzie i Brazylią na południu. Jego terytorium obejmuje obszar stu sześćdziesięciu trzech tysięcy ośmiuset dwudziestu kilometrów kwadratowych. Jego populacja w dwa tysiące dwudziestym roku, według danych Worldometer, liczy około osiemset osiemdziesiąt osiem tysięcy mieszkańców, jest zatem najmniej zaludnionym niezależnym krajem Ameryki Południowej. Surinam rości sobie prawa do kilku obszarów terytorialnych położonych poza jego południowymi granicami, odpowiednio z Gujaną i Gujaną Francuską. Jej stolicą jest miasto Paramaribo. Podzielone jest na dziesięć dzielnic, a te na kurorty. Kraj składa się ze społeczności katolickich, hinduskich, muzułmańskich i protestanckich. Surinam jest jedynym suwerennym państwem w Ameryce, którego językiem urzędowym jest niderlandzki, ponieważ należał do byłych holenderskich Indii Zachodnich, ale nie jest już częścią Królestwa Niderlandów od czasu uzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Nazwa Surinam wywodzi się od grupy Taino mówiącej po Arawaku zwanej Surin, która żyła w tym regionie przed przybyciem Europejczyków. Nazwę kraju przejęli Brytyjczycy, którzy założyli pierwszą kolonię na wzgórzu Marshalla jako Surinam, wzdłuż rzeki Surinam, i był formalnie znany jako Gujana Holenderska, Gujana Holenderska lub Gujana Holenderska. Godnym uwagi przykładem jest nazwa własnego flagowego przewoźnika Surinamu, Surinam Airways. Przypuszcza się, że pierwsze kultury znajdowały się na terenie dzisiejszego Sipaliwini, ponieważ odkryto liczne przedmioty kamienne, takie jak strzały, groty lite, topory i noże używane przez myśliwych w górnym paleolicie. W szóstym tysiącleciu przed naszą erą niektóre populacje wzdłuż Amazonki rzeka rozwinęła uprawę, co pozwoliło im rosnąć i przemieszczać się w poszukiwaniu nowych pól uprawnych. Na wschód od Manaus w Brazylii, w pobliżu Amazonki osiedlili się Tupi. Inne grupy migrowały wzdłuż Orinoco, aż dotarły do wybrzeża Atlantyku. Niektóre grupy, takie jak Arawakowie, osiedliły się wokół delty Orinoco, na przybrzeżnej równinie Gujany, gdzie opracowały własne metody uprawy, a także niektóre budynki. Później przybyli Karaibowie i podbili Arawaków za pomocą swoich żaglowców, stając się dwiema największymi grupami etnicznymi w regionie. Wrogość obu trwała aż do przybycia Europejczyków. Karaibowie osiedlili się u ujścia rzeki Marowijne na terenie dzisiejszej Galibii i podczas gdy te dwa duże plemiona żyły na wybrzeżu i na sawannie, mniejsze grupy rdzennej ludności żyły w śródlądowych lasach deszczowych, takie jak Akurio, Trio, Wajarekule, Warao i Wajana. Do języków, które rozwinęły się w tym czasie, należą Arawak Lokono i Mawajana.
Krzysztof Kolumb po raz pierwszy zobaczył to terytorium w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku, ale dopiero w tysiąc pięćset pięćdziesiątym trzecim roku hiszpańscy odkrywcy powrócili na ten obszar, zwany obecnie Surinamem, ponieważ był zamieszkany przez Surinen, grupę Taino. W pierwszej połowie siedemnastego wieku podejmowano bezskuteczne próby osiedlenia się w tym miejscu przez Hiszpanów, Brytyjczyków, Francuzów i Holendrów, w dużej mierze z powodu oporu tubylców, który został przełamany w tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy Brytyjczyk Francis Willoughby założył tu placówkę na terenie dzisiejszego Paramaribo. Holendrzy rozpoczęli eksplorację i osiedlanie się w Gujanie pod koniec siedemnastego wieku, a ich śladem podążyli Brytyjczycy. Obaj zaczęli handlować z ludami indiańskimi. Pierwszymi europejskimi gośćmi byli holenderscy kupcy, ale pierwsze kolonie założyli Brytyjczycy, którzy sprowadzili niewolników do pracy na swoich plantacjach. Zachęcona legendą o Eldorado, holenderska kompania zachodnioindyjska założyła w tysiąc sześćset szesnastym roku fort w Kick Over Al, który był pierwszym fortem w Gujanie, która wówczas obejmowała trzy kolonie: Demerara, Berbice i Essequibo. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku Brytyjczycy zamienili swoją część Surinamu na Nowy Amsterdam, obecnie Nowy Jork. Próby osiedlenia się w głębi kraju nie powiodły się i Europejczycy osiedlili się na wybrzeżu, gdzie założyli plantacje obsługiwane przez afrykańskich niewolników. W dziewiętnastym wieku Surinam znalazł się ostatecznie pod kontrolą Holandii, z wyjątkiem dwóch okresów panowania brytyjskiego w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym do tysiąc dwusetnym drugim oraz tysiąc czterysta tysiąc siedemnastemu. W pierwszej połowie dziewiętnastego wieku w Surinamie rozkwitło rolnictwo. Kolonia odgrywała ważną rolę w eksporcie drewna, bawełny, kakao, cukru i kawy. W tysiąc siedemset trzynastym roku w Surinamie było nie więcej niż tysiąc Europejczyków i dwanaście tysięcy niewolników. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku było tysiąc pięćset Europejczyków i trzydzieści tysięcy niewolników. Do tysiąc siedemset trzydziestego dziewiątego roku W I C kontrolowała handel niewolnikami i sprowadzała rocznie dwa tysiące afrykańskich niewolników do pracy na plantacjach. Plantatorzy byli biednymi płatnikami, a W I C pozostawił handel niewolnikami osobom fizycznym. Od początku traktowanie niewolników było bardzo złe. Tysiące niewolników uciekło do dżungli, a plantatorzy organizowali podróże, aby ich odzyskać, ale bez większego powodzenia. Uciekinierzy osiedlali się w małych społecznościach i byli znani jako bordowcy. Regularnie wracali na plantacje, aby uzupełnić zapasy i uwolnić niewolników. Marunowie utworzyli strefę buforową między Holendrami, którzy osiedlili się na wybrzeżu i brzegach rzek, a plemionami indiańskimi z głębi kraju, jeszcze niepodbitymi. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym roku Holendrzy zawarli traktat pokojowy z Ndiuka Marunami, później Aukanerami, których uznano za wolną grupę.
Podobny traktat został zawarty w tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim roku z Saramakanami i w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku z Matawai. Najbardziej znanymi przywódcami Maroon byli Benti Basiton, który odegrał ważną rolę w traktacie z tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku, oraz Boni, który stacjonował w forcie Boko na bagnistych obszarach przybrzeżnych Commewijne. Z tym ostatnim nie zawarto żadnego traktatu, ale bitwa toczyła się przez wiele lat. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku kolonie holenderskie zniosły niewolnictwo, a pracę tę zastąpiono pracą imigrantów z Indii, Jawajów i Chin. Ta zmiana uczyniła narodową strukturę etniczną jeszcze bardziej złożoną, a większość populacji Indii była przywiązana do swoich tradycji kulturowych. Kreole wywodzący się od niewolników, Jawajczycy, czarnorudni, Indianie amerykańscy i niewielka mniejszość europejska uzupełniali zasięg Surinamu. Różnice etniczne, kulturowe i językowe były kluczowymi czynnikami utrudniającymi wyłonienie się świadomości narodowej. Kreole zrzeszeni w Nationale Party Combinati N P K, obecnej Partii Narodowej Surinamu, walczyli o niepodległość po drugiej wojnie światowej. Watan Hitkari Jagernatha Lachmona, obecna Partia Postępowych Reform, która wyraża interesy ludności Indii, składającej się głównie z kupców i biznesmenów, ze swojej strony próbowała ją odłożyć. W październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku niezależni zwyciężyli w wyborach do parlamentu, a Henk Arron, przywódca Partii Narodowej Surinamu, został premierem samorządu lokalnego, który od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku posiadał już pewną autonomię. Ostatecznie dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku formalnie ogłoszono niepodległość Surinamu od Holandii. Tego samego dnia kongres zebrał się i mianował poprzedniego gubernatora Johanna Ferriera na prezydenta i Henka Arrona na premiera. Po uzyskaniu niepodległości Surinam doświadczył migracji co najmniej jednej trzeciej ludności, która zachowała obywatelstwo holenderskie, do starej metropolii. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym N P S uzyskała większość w parlamencie, a Arron został potwierdzony na stanowisku. W tym czasie międzynarodowe firmy Suralco i Billiton zmonopolizowały przemysł boksytów, który był jedynym produktem eksportowym, a właściwie całą gospodarkę kraju, co spowodowało wysoką korupcję i duże zadłużenie zewnętrzne. Kryzys gospodarczy, jakiego Surinam doświadczał od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, zmotywował do wybuchu rewolucji dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku pod przewodnictwem Desiré Bouterse i innej grupy żołnierzy zwanej Zamachem Sierżantów, której udało się odsunąć Arrona od władzy.
Ferrier, który odmówił odejścia ze stanowiska, mianował na premiera niezależnego Hendrika Chin Asena z Nacjonalistycznej Partii Republikańskiej. Desi Bouterse, dyktator Surinamu w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Doprowadził do prześladowań opozycji politycznej. Naciski wojskowe zmuszają Ferriera do rezygnacji piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, po czym zostaje utworzona Narodowa Rada Wojskowa z Bouterse na czele, który utrzymuje Chin Asena na stanowisku premiera. Istniejące rozbieżności pomiędzy socjalistyczną ideą Boutersa w stylu kubańskim a demokratyczną, opierającą się na przeprowadzeniu wolnych wyborów Chin Asena, stały się motywacją do separacji obu postaci, która zakończy się ich rezygnacją czwartego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i dziewięć oraz wygnanie Chin Asen. Rada Wojskowa mianowałaby następnie przewodniczącego Kongresu Ramdata Misiera na tymczasowego prezydenta. piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku piętnastu przywódców sprzeciwiających się reżimowi zostało schwytanych i zamordowanych w Fort Zeeland, wydarzenie znane jako grudniowe morderstwa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku ogłoszono stan alarmowy i wprowadzono stan wojenny. Holandia wstrzymuje pomoc dla kraju, a Surinam zamyka misję dyplomatyczną na Kubie. Protesty ośrodków związkowych zmusiły Radę do utworzenia nowego rządu z Errolem Alibuksem na stanowisku premiera. Na południu i wschodzie kraju wybuchną partyzanci dowodzeni przez Roniego Brunswijka i wspierani przez Holandię. Protesty nasiliły się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, ponownie dopuszczając partie polityczne, ale wywołało to niepokoje społeczne, podsycane obecnie przez przywódców opozycji, którzy domagali się przywrócenia porządku konstytucyjnego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku partyzanci zdobyli przewagę i zbliżali się do Paramaribo. Organizacje związkowe i pracownicze wezwały do strajku narodowego i nowych protestów, które całkowicie zatrzymały kraj. W grudniu gabinet wykonawczy złożył rezygnację w ramach protestu, a do marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zatwierdzono nową konstytucję, która miała umożliwić przejście do demokracji. Główne partie opozycji utworzyły demokratyczną megakoalicję pod nazwą Front na rzecz Demokracji i Rozwoju, której przywódca Ramsewak Shankar został wybrany w wyborach dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Pierwszym demokratycznym prezydentem od czasu uzyskania niepodległości. Shankar objął przywództwo dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku na stosunkowo kruchych podstawach, ponieważ nadal musiał dzielić władzę z Bouterse jako szefem wojska, mianując także Hencka Arrona na premiera.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku ogłoszono amnestię dla grup partyzanckich, co zapewniło im wsparcie militarne. dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Bouterse wraz z inną grupą żołnierzy przejął władzę i odwołał Shankara. Przywrócona zostaje junta rządu wojskowego, która szybko przekazuje władzę przewodniczącemu Zgromadzenia Narodowego Johanowi Kragowi. Przedterminowe wybory przeprowadzone dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dały wyraźne zwycięstwo liderowi N P S Ronaldowi Venetiaanowi, ówczesnemu przywódcy wieloetnicznej koalicji. Jego rząd ograniczył rolę sił zbrojnych w życiu politycznym kraju, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku rozpoczął się proces pacyfikacji, w ramach którego grupy partyzanckie przyłączały się do partii politycznych. Wybory w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku dały zwycięstwo zwykłej większości Venetiaanowi. Jednak Rada Wyborcza Regionów wezwała do ponownego przeliczenia głosów, tym razem dając zwycięstwo butersista Julesowi Wiedenboschowi z N P R. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Bouterse zostaje postawiony przed sądem w Holandii pod zarzutem handlu narkotykami i morderstwa w związku z wydarzeniami z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku niepokoje społeczne wywołane poważnym kryzysem gospodarczym i hiperinflacją stały się przyczyną kolejnych protestów w stolicy pod przewodnictwem przywódców związkowych. W czerwcu największy strajk generalny wezwał do strajku na czas nieokreślony, aby wywrzeć presję na rząd, a w październiku parlament odwołał cały gabinet wykonawczy Wiedenboscha i wezwał do przedterminowych wyborów w maju dwa tysiące roku, tym razem na wybór Venetiaana. Nowe środki oszczędnościowe obejmujące dewaluację florena o dziewięćdziesiąt procent i wymianę starej waluty na dolara przyczyniły się do zmniejszenia inflacji i pobudzenia wzrostu gospodarczego. Te wyniki gospodarcze zachęciły Venetiaana do reelekcji w maju dwa tysiące piątego roku. Jednak erozja rządu i niespełnione obietnice wystarczyły, aby wynieść Bouterse w wyborach w dwa tysiące dziesiątym roku przy wsparciu jego byłego wroga Roniego Brunswijka i opozycyjnej megakoalicji, unikając wyroku sądowego za morderstwo przeciwników w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. dwa. W wyborach parlamentarnych w Surinamie w dwa tysiące piętnastym roku Bouterse został ponownie wybrany na prezydenta kraju. W wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku partiom opozycyjnym pod przewodnictwem Partii Postępowych Reform Chana Santokhiego udało się pokonać osłabioną Partię Narodowo-Demokratyczną i osiągnąć porozumienie rządowe, które umożliwiło Santokhiemu objęcie urzędu nowego prezydenta Surinamu. Republika Surinamu jest reprezentatywną republiką demokratyczną opartą na konstytucji z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Kraj składa się z dziesięciu okręgów Brokopondo, Commewijne, Coronie, Marowijne, Nickerie, Para, Paramaribo, Saramaka, Sipaliwini i Wanica.
Każdym z nich zarządza Rada Miasta lub gmina. Resortem to najniższy poziom administracyjny. Równocześnie z wyborami do Zgromadzenia Narodowego członkowie rad powiatów wybierani są według tak zwanego systemu większości personalnej. W tym systemie wyborcy mają tyle głosów, ile jest mandatów do podziału, a kandydaci wybierani są według ogólnej liczby uzyskanych głosów. Rady okręgowe mają ograniczone uprawnienia wykonawcze i pełnią przede wszystkim rolę sygnalizacyjną dla rządu Paramaribo. Okręgi mają nieco większe uprawnienia wykonawcze i posiadają odrębny zarząd składający się z powoływanego przez rząd komisarza okręgowego i zastępców. Mandaty w radach okręgów rozdzielane są proporcjonalnie pomiędzy partie na podstawie całkowitego rozkładu mandatów w radach okręgów. Władzę ustawodawczą sprawuje Zgromadzenie Narodowe, The National Assembly, jednoizbowy parlament składający się z pięćdziesięciu jeden członków wybieranych co pięć lat przez ludność Surinamu w powszechnych, wolnych i tajnych wyborach. Od wyborów w dwa tysiące dwudziestym roku. Marinus Bee jest przewodniczącym zgromadzenia, a Dew Sharman jest wicemarszałkiem. W wyborach, które odbyły się we wtorek dwudziestego piątego maja dwa tysiące dziesiątego roku, Megakombinacja uzyskała dwadzieścia trzy mandaty w Zgromadzeniu Narodowym, a następnie Front Narodowy z dwudziestoma mandatami. Siły powietrzne. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w ramach Armii Krajowej formalnie utworzono skromne siły powietrzne. Pierwszym samolotem wojskowym był helikopter Hughes pięćset model trzysta sześćdziesiąt dziewięć D o prostej rejestracji S A F sto, Surinam Air Force sto. Samolot ten uległ nieszczęśliwemu wypadkowi trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku podczas misji w głębi kraju, w wyniku czego zginęli wszyscy czterej pasażerowie, w tym pilot. W tym samym roku od Britten Norman zakupiono cztery Defendery. Loty sił powietrznych Surinamu odbywają się głównie z lotniska Zorg en Hoop w Paramaribo, a także okazjonalnie z międzynarodowego lotniska Johan Adolf Pengel w Zanderii, lotniska majora Henka Fernandesa w Nieuw-Nickerie, Mongo i Albina. Marynarka wojenna i Straż Przybrzeżna. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Marynarka wojenna Surinamu otrzymała z Holandii trzy łodzie patrolowe zbudowane przez De Vries Shipsbouw. Przy długości trzydziestu dwóch metrów i każdym statku napędzanym dwoma silnikami wysokoprężnymi Paxman dwanaście I M C o mocy tysiąca dwustu kilometrów statki te mogły osiągnąć maksymalną prędkość dwudziestu węzłów. W listopadzie dwa tysiące dwunastego roku minister spraw wewnętrznych poinformował, że Ministerstwo Obrony Narodowej zamówiło od francuskiej firmy O C A trzy łodzie patrolowe dla nowo utworzonej Straży Przybrzeżnej.
Korpus Żandarmerii Wojskowej. Korpus Żandarmerii Wojskowej, lokalnie zwany Korps Militaire Politie, jest samodzielną jednostką Armii Krajowej. Aby jak najskuteczniej wykonywać swoje obowiązki i zachować jakość motocykli, motocykliści Korpusu Żandarmerii Wojskowej od dziesiątego do trzynastego czerwca dwa tysiące czternastego uczestniczyli w szkoleniach nauki jazdy i umiejętności. Te sesje szkoleniowe były prowadzone przez ekspertów Yamaha z Japonii. W trakcie tego procesu piloci przeszli ćwiczenia zwinności i najbardziej podstawowe czynności konserwacyjne dla każdego przemieszczenia. Ponadto uczono ich prawidłowej pozycji siedzącej i postępowania w przypadku nieszczęśliwych wypadków. jedenastu członków Korpusu Żandarmerii Wojskowej wzięło udział w kursie Taktyki obronnej dla działań wojskowych porządku i bezpieczeństwa publicznego w dniach jedenastego do piętnastego kwietnia dwa tysiące czternastego. Kurs ten był zwieńczeniem serii sesji szkoleniowych, podczas których uczono nowych taktyk. Wywodziły się one z technik i taktyk programu gotowości bojowej. Zdobyta wiedza i umiejętności przyczynią się do skuteczniejszego i sprawniejszego prowadzenia działań taktycznych. Policja Cywilna. Policja Surinamu to Policja Republiki Surinamu. Organ ten podlega Ministerstwu Sprawiedliwości i Policji. Odpowiada za utrzymanie pokoju, porządku i bezpieczeństwa w społeczeństwie, wykrywa przestępstwa oraz monitoruje przestrzeganie prawa i regulacji w Surinamie. Z organizacyjnego punktu widzenia siły można podzielić w następujący sposób. Policja ogólna, specjalna policja, żandarmeria wojskowa. W tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku wprowadzono rozróżnienie na policję lokalną i państwową. Zadania lokalnej policji realizowała policja z Paramaribo, narodowe, przez żołnierzy. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim, roku zniesienia niewolnictwa, utworzono Korpus Żandarmerii Wojskowej, który przejął zadania Policji Krajowej. Dowództwo obu sił policyjnych znajdowało się w rękach prokuratora generalnego. Utworzono także organ pomocniczy B A W P, Special Police Agents. Następnie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku dodano Korpus Kwatermistrzowski. W okręgach poza Paramaribo policją kierowali komisarze okręgowi. Na koniec dochodzimy do wniosku, że Surinam to mały kraj na północnym wybrzeżu Ameryki Południowej, charakteryzujący się różnorodnością etniczną i kulturową, będącą wytworem holenderskiej historii kolonialnej. Jest domem dla wielu grup etnicznych, w tym potomków zniewolonych Afrykanów, rdzennej ludności, Indian Wschodnich, Chińczyków i Europejczyków. Jej gospodarka opiera się na górnictwie, zwłaszcza wydobyciu boksytu oraz rolnictwie. Pomimo swojego bogactwa kulturowego Surinam stoi przed wyzwaniami gospodarczymi i społecznymi, zachowuje jednak wyjątkową tożsamość i bogate dziedzictwo wielokulturowe. Jeśli spodobał Ci się nasz film, nie zapomnij go polubić, skomentować to, co uważasz za interesujące i zasubskrybować, aby uzyskać więcej fascynujących treści. Do zobaczenia na kolejnej wycieczce. Dziękujemy, że jesteś z nami i subskrybujesz nasz kanał.